Czy wszyscy mają maseczki? W kieszeniach suche chusteczki. W plecaku jabłko i woda. Przepraszam, a czy ktoś sprawdzał, jaka będzie pogoda?
Zaczynamy dzisiaj na przełęczy Krowiarki, potem niebieskim szlakiem do schroniska Markowe Szczawiny. Wchodzimy na przełęcz Brona czerwonym szlakiem, potem na Babią, Małą Babią Górę i zejdziemy najpierw zielonym, potem kawałek czerwonym i do samego naszego, o, już za, za daleko, nie, aż tutaj.
To jest najpiękniejsza jesień. To jest jesień, a nie zima. Ja tego nie rozumiem.
Najpiękniejsza zima tej jesieni.
<laughs> Najpiękniejsza zima tej jesieni. Dokładnie.
Babia Góra to masyw górski w Beskidach Żywieckich. Jest zaraz po Tatrach najwyżej wypiętrzonym obszarem Polski. Pasmo ma około dziesięć kilometrów długości. Najwyższe wzniesienie, Diablak, leży na wysokości tysiąc siedemset dwudziestu pięciu metrów nad poziomem morza.
Babią Górę nazywają Matką Niepogód lub Kapryśnicą, a to ze względu na szybko zmieniającą się tam pogodę. Często słoneczna pogoda może zmienić się tu w deszcz, a nawet burzę śniegową. Rodzice opowiadali, że kiedyś będąc tu zimą, Babia Góra ich pokonała i nie wpuściła na szczyt. Zrobiła się taka śnieżna zadyma, że po minucie nie było już widać ich postawionych przed chwilą śladów.
Wimbołe, ruszamy na wyprawę, a wimbołe, śnieżynki prrr, a wimbołe, ruszamy na wyprawę, a wimbołe, śnieżynki małe.
Pyszny lodowy sopelek. Kto chce spróbować?
Ile minut na górę? dziesięć, piętnaście?
Piechota. Trochę zimne, trudno.
siedem minut?
E, witamy w pięknym, ośnieżonym Babiogórskim Parku Narodowym. No i, a jest siedemnastego października.
No.
E, no.
Padał piękny śnieg od rana.
I Ania spadła.
Jest wczoraj chyba też.
I, i w środę też.
Tu na górze. No.
Okej.
Więc no.
I kto wita?
A, i witam Maciek.
Okay. Ania.
Wojtek.
Kasia.
Nowiccy.
Ale mamy dzisiaj piękne widoki na Babią,
W porównaniu, w porównaniu do, do wczoraj.
gdzie nie było żadnych, ale same szczyty w chmurach.
E, no, jesteśmy teraz na przełęczy Krowiarki. E, no i mm, wczoraj byliśmy na Małej Babiej Górze, a dzisiaj będziemy się wspinać na dużą Babią Górę.
Wczoraj było mniej śniegu, a teraz będzie
Więcej śniegu i...
Dzisiaj jest dzień później, w związku z tym jest więcej zimy tej jesieni.
Tak.
więcej zimy tej jesieni.
To ruszamy czerwonym szlakiem na Babią Górę.
Ciężko zimą tej Babiej.
Mam nadzieję, że nam się uda. Chodźmy.
Babia Góra, inaczej Diablak, uważany jest za górę pełną tajemnic. Krążą o niej różne legendy. Jedna z nich mówi o tym, że powstała ona z kamieni, które olbrzymka wyrzuciła przed swoją chatę.
To jest lód wszystko, nie, nie ruszaj tego.
Weź pijaka się
To wszystko jest lód. To to wszystko tu można zobaczyć.
Świerki w lodzie.
To jest lód. To, to się wszystko posklejało. Jest taka wielka tutaj ogromna bryła. Razem z tym. To jest tu...
No tak, rzeczywiście lód.
Zbryła.
Lód.
Serio.
Lodowa łapka. Cześć. Świerku, dzień dobry.
Dzień dobry. Piąteczka? Nie chcę ci wyrwać pazurka.
Dobra, idziemy dalej.
Inna, że kamienie na szczycie to ruiny zamku. Został on wybudowany na polecenie zbója przez samego diabła. Czart zabrał się w nocy do pracy, ale nie udało mu się dokończyć budowli. Zapiał kogut i wszystko runęło, grzebiąc pod kamieniami zbójem. Podobno czasami słychać dziwne dźwięki dobiegające spod głazów.
Patrzcie, jak pęka stopami, gdy się chodzi.
Legendy mówią też o ukochanej rozbójnika, która przemieniła się w kamień, kiedy dowiedziała się o śmierci umiłowanego. A jeszcze inna legenda mówi o czarownicach, które na szczycie góry urządzają sabaty. Pewne jest, że Babia Góra uważana jest za przeklętą. Mówią, że przyzywa do siebie ludzi, którzy często w tajemniczy sposób giną. Mam nadzieję, że nam uda się bezpiecznie z niej zejść.
Mam rękawice same tu zamarznięte. Jak się, jak próbuję tu zgiąć i nie da się. To jest totalnie zamarznięte całe.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku w masywie Babiej Góry utworzono Babiogórski Park Narodowy. Jego symbolem jest roślina z rodziny selerowatych, okrzyn jeleni. W Polsce są tylko dwa miejsca jego występowania. Od dawna tu, na Babiej Górze, a od lat, od siedemnastu lat jeszcze na Malinowskiej Skale w Beskidzie Śląskim. Niestety teraz go nie zobaczymy, bo schował się pod śniegiem. Kwitnie w lipcu i sierpniu i w trudno dostępnych miejscach, na północnych stokach góry.
No, żegnamy z Babiogórskiego Parku Narodowego.
Pa, pa!
Pa, pa.
Pa, pa!